Czy w Polsce powinny być dni wolne od pracy? Analizując wypowiedź Ryszarda Petru w stacji RMF FM, należałoby odpowiedzieć negatywnie, dlatego że mamy słaby wzrost gospodarczy, a na horyzoncie światowej gospodarki widać oznaki recesji. Petru przekonywał, że samo wprowadzenie dwóch niedziel handlowych mogłoby przynieść około 40 miliardów złotych dochodu. Poza tym ludzie mają prawo do wolności i mają prawo robić zakupy kiedy chcą.
W Polsce jednak mamy sytuację bardzo słabego wzrostu gospodarczego. Być może będziemy rozmawiać o tym, o ryzyku w ogóle recesji globalnej zaraz.
No tak, ale jak już rozmawiamy o takich rzeczach makroekonomicznych, to my mamy problem z brakiem inwestycji i z problemami z eksportem, a nie z popytem.
Z popytem wewnętrznym? Nie, ale wie pan co, no to jest tak, że bardzo wiele, szacunki wskazują, że 20-40 miliardów złotych może być dodatkowego obrotu z tego tytułu, nie mówiąc już o dochodach budżetu państwa. Dwa, ludzie mają prawo do wolności. Trzy, no to jest jednak sytuacja, w której mamy prawo pójść do sklepu, nie musimy. Są sieci handlowe, na przykład już weźmy materiały budowlane, sprzęt AGD, tu naprawdę sprzedawałyby znacznie więcej, gdyby te niedziele, w niedzielę były otwarte.
A co z prawami pracowników sieci handlowych? Zawsze mogą z pracy zrezygnować. Mają do tego przecież prawo. Podążając za logiką genialnego ekonomisty, to gdyby znieść wszystkie dni wolne wraz ze świętami, to moglibyśmy być krajem mlekiem i miodem płynącym. Choć inny geniusz i światły umysł twierdził całkiem niedawno, że kiedy wygra wybory, to jego propozycją będzie czterodniowy czas pracy.
Uważam, że w Polsce powinniśmy, i to będzie moja propozycja, jeśli wygramy wybory, przepraszam, kiedy wygramy wybory, żeby rozpocząć jak najszybciej program, musi być pierw pilotaż skróconego tygodnia pracy. Są dwa modele, oba były już testowane w niektórych państwach, takich jak Finlandia, Islandia, Hiszpania, teraz Wielka Brytania, czyli czy skracać dzień pracy, czy skracać tydzień pracy. Te programy pilotażowe nie zawsze z obiecującymi konsekwencjami, ale trzeba jeszcze nad tym pracować, koncentrują się raczej na czterotygodniowym tygodniu pracy. Ten pilotaż jest potrzebny, żeby nie zamienić życie w pasmo kłopotów, bo łatwo sobie wyobrazić, że 3 dni wolne od pracy nie mogą być przecież 3 dniami wolnymi od rozmaitego typu usług i czy funkcjonowania państwa. Więc wiadomo, że jakby to nie jest prosty projekt. Ale ja nie mam wątpliwości, że szczególnie doświadczenie pandemiczne, które pokazało nam, że praca zdalna może w bardzo wielu miejscach zastąpić albo co najmniej uzupełnić tą pracę stacjonarną, plus właśnie te trendy, nowoczesne technologie i trendy cywilizacyjne, one tak czy inaczej będą kazały nam od razu po przejęciu odpowiedzialności za państwo poważnie potraktować to wyzwanie dotyczące czasu pracy i w wymiarze dziennym, godzinowym, i w wymiarze tygodniowym. Także do wyborów będziemy mieli przygotowany precyzyjny projekt pilotażu na czterodniowy tydzień pracy.
Jakoś nie bardzo pasują do siebie te dwie wypowiedzi. Komu tu wierzyć? Z pewnością temu ważniejszemu, który rozdaje wszystkie karty, więc trzymając pana premiera za słowo, czekamy na krótszy czas pracy. Dodajmy, że przydałoby się też zrealizować kilkadziesiąt gotowych, jak mówiono nam w kampanii wyborczej, konkretów, które czekają już ponad pół roku.
Miało być 100 konkretów, z tego wyszło 100 oszustw, dlatego że nie spełnili tych zobowiązań.
Przez te 100 dni rząd Donalda Tuska osiągnął niezwykle dużo. Ja wiem, że zawsze chciałoby się więcej i oczekiwania też są ogromne, mamy tego pełną świadomość. Ale jeżeli zobaczymy, co się udało zrealizować, to uważam, że jako rząd nie mamy powodów w ogóle do wstydu.
No ale to wy mówiliście, prawda? 100 konkretów na 100 dni. To jest wasza obietnica.
I praktycznie wszystko jest przynajmniej rozpoczęte też i w trakcie realizacji. Mamy świadomość, że pewne procesy trwają i też mamy świadomość, w jakich warunkach przystało nam przejąć odpowiedzialność za państwo. Ale jeżeli, proszę panie redaktorze, naprawdę spojrzeć, jeżeli spojrzymy na odblokowanie gigantycznych środków z KPO, albo chociażby największą w historii polskiej oświaty podwyżkę dla nauczycieli.
Nie chcę się tłumaczyć za koalicjanta, bo tam 100 konkretów na 100 dni to był postulat Koalicji Obywatelskiej.
Zbyt ambitne?
Jeszcze raz podkreślam, nie było to realne do wprowadzenia. Niemniej jednak to, z czego Polacy nas będą rozliczali, to to, czy się poprawiło jakość życia, czy wprowadzone zostały najważniejsze reformy, do których się zobowiązaliśmy. Przypomnę też, że to jest koalicja czterech partii i ważne jest to, aby każda z partii tworzących koalicję miała szansę realizować istotną część swojego programu w perspektywie 4 lat. I tak bym odpowiedział na to pytanie o 100 dni. To jest naprawdę bardzo symboliczny moment odcięcia. Jeżeli w 115 dniu zostanie zrealizowana jakaś ważna reforma, a w 215 Polacy będą zadowoleni z tego, że to się wydarzyło, a nie to, czy to było w 100 dni.
Rzadko kiedy to stare powiedzenie, co tu dużo gadać, kiedy nie ma o czym, było równie, bo jeżeli mamy mówić o zrealizowanych konkretach Donalda Tuska, to naprawdę nie ma o czym. Profesor Żerko wyliczył, że 8 z tych 100 on gdzieś tam znalazł, że było realizowanych czy zrealizowanych, ale Różne sondaże widziałem, no i generalnie mało kto w Polsce chyba wierzył, że to jest cokolwiek więcej niż pic tam z tymi zapowiedziami, co to ma nie być zrobione przez 100 dni. A wszystko, co zostało zrobione, to jest raczej z dziedziny politycznej bandyterki, no, czyli lewe nowe zarządy w mediach państwowych, potem zamienione po 2 tygodniach bodajże na likwidatorów,
Którzy nie zostali wpisani do KRS-u.
którzy dotąd nie są wpisani do TKRS-u, bo są nielegalni, prawda?
Nikt im nie kazał zapisywać aż 100 punktów i konkretnie mówić, kiedy one zostaną zrobione. No mogli napisać 20 na 100 albo mogli napisać, że to jest 100 konkretów na naszą kadencję.
Tak, to był błąd, oczywisty błąd no, Donalda Tuska i tych, którzy razem z nim te 100 konkretów ogłaszali, bo w momencie jak je ogłaszano, to ja i wielu innych mówiło, że to jest w ogóle niewykonalne i po co sobie dawać taką kulę u nogi, która się będzie ciągnęła za rządem, no właśnie po 100 dniach i w tym sensie to prawda.
No
No ale wie pan, ale to było wtedy, jak rozumiem, podyktowane taką nadzieją, żeby się przeciwstawić tej propagandzie PiSu, który mówił, że rząd Tuska to w ogóle tylko ciepłą wodą w kranie się zajmował, nic nie potrafił zmienić, w ogóle nie miał żadnej sprawczości, no to pokażmy naszą sprawczość, tylko że to była pułapka, no i sami w nią wpadli.
Te 100 konkretów nie zostanie zrealizowane do końca kadencji, nie tylko w ciągu 100 dni, ale do końca kadencji, bo taka jest po prostu polityka. Czy to odbiera wiarygodność Donaldowi Tuskowi i Koalicji Obywatelskiej, bo to oni składali te obietnice? W moim przekonaniu w opinii publicznej, albo inaczej, w opinii tych, którzy głosowali na Koalicję Obywatelską, nie. To jest to pewien paradoks demokracji, że wyborcy są albo na tyle cyniczni, albo na tyle mądrzy, że rozumieją, że kampania się rządzi jednymi prawami, a później realizacja obietnic czy rządzenie innymi zasadami czy regułami. Więc w tym znaczeniu to nie wygląda dobrze, ale jeszcze raz podkreślam, nie sądzę, żeby to był powód do radości dla partii opozycyjnych, że oto za 3 tygodnie załamią się notowania dla partii rządzących w związku z niewykonaniem 100 konkretów w 100 dni.